Siema, jeśli dopiero zaczynasz grać w Rocket League albo czujesz, że coś ci nie wychodzi, to dzisiaj pokażę ci kilka prostych tipów, które serio robią różnicę. Dobra, przechodzimy do tipa pierwszego. Pierwszym tipem będzie kamera, bo kamera jest akurat e, ważną częścią tej giereczki. Dlatego tutaj macie pokazany gameplay z domyślnych ustawień kamery. Ok, a teraz macie pokazane z moimi ustawieniami, które naprawdę mogą Wam pomóc. Teraz pewnie zapytacie, jaka jest różnica między tymi dwiema kamerami. I już Wam mówię. Na pierwszych ustawieniach domyślnych, jak widzieliście, macie mniejszą widoczność, tak? Widzicie mniej, po prostu mało widzicie, nie? I przez to, że mało widzicie, nie możecie zbierać informacji na boisku. A zbieranie informacji na boisku jest bardzo ważne. Dlatego lepiej zmienić na tą drugą, bo na drugiej kamerze, tej, którą ja używam, macie większy obszar widzenia i dzięki temu będziecie mogli zbierać informacje na boisku i na bieżąco analizować, co się dzieje. A to się przekłada na lepszy, na oczywiście lepszą grę <laughs> i na lepszą kontrolę piłeczki. Także to tyle. Tutaj macie oczywiście te ustawienia. Dobra, przechodzimy do drugiego tipa. Drugim tipem będzie boost. Większość początkujących go marnuje. Nie trzymaj boosta cały czas wciśniętego. Zbieraj małe orbsy, dzięki temu zawsze będziesz miał paliwo, żeby się ruszyć i bronić. Przechodzimy do tipu trzeciego. Tip trzy to jest rotacja. Może brzmieć poważnie, ale chodzi o prostą zasadę. Nie jedziemy dwie osoby do tej samej piłki. Dobra, może wam to wytłumaczę. Jeśli teammate atakuje, to ty wracasz. Jeśli on wraca, ty wchodzisz do akcji. To spowoduje mniej chaosu i więcej wygranych meczów. Dobra, przechodzimy do czwartego tipa, ostatniego w tym odcinku. Mm. Czwartym tipem będzie mental i decyzja. Chodzi mi o to, że masz nie panikować, ok? Nie skacz pod rząd dwa trzy razy, jeśli nie ma to większego sensu, tak? Graj spokojnie i ucz się na błędach. Dobra, to by było na tyle. Jeśli te tipy Ci pomogły, zostaw komentarz i daj znać, jeśli chcesz część drugą. Do zobaczenia.